Jednym z najtrudniejszych zadań na maturze w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku było moim zdaniem zadanie numer dziesięć, ponieważ jest po pierwsze e, ostrosłup, w którym będzie jeszcze przecięty płaszczyzną, a jeszcze okazuje się, że ta krawędź boczna S A jest wysokością, czyli jest taki troszkę niespotykany ten ostrosłup, nie jest on prawidłowy, dlatego może się to zadanie wydawać trudne, w sensie jest trudne, w sensie najtrudniejsze z tych, które było. Co my tu mamy? Mamy zadanie, gdzie mamy podstawą ostrosłupa jest kwadrat A B C D. To znaczy, że narysujemy sobie ten ostrosłup. Tu jest A, tu jest B, tu jest C, tu jest D. Wiemy o tym, że krawędź boczna S A jest wysokością tego ostrosłupa, czyli stąd dotąd rysujemy sobie wysokość. Możemy sobie podpisać, że to jest H, no i rysujemy krawędzie. Narysujemy sobie tą krawędź, tą krawędź oraz tą krawędź. Tu sobie jeszcze dociągnę. OK. Natomiast krawędź podstawy ma długość trzy pierwiastki z trzydziestu czterech, czyli tu możemy sobie napisać trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Dodatkowo wiemy, <clears throat> że kosinus kąta beta między ścianami bocznymi C D S i B C S jest równy tyle. Czyli co? Kosinus kąta między ścianami C D S, C D S to było S. Czyli między tą ścianą a tą ścianą tu będzie nasz kąt beta. Ok, musimy policzyć pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa. No dobra, to teraz tak, na samym początku to co na pewno możemy zrobić, to tutaj, może to sobie jeszcze weźmiemy, pokolorujemy, żeby było widać, że to chodzi o tą płaszczyznę. Możemy sobie wyliczyć, ja sobie to nazwię D, ponieważ to będzie przekątna w naszym kwadracie. Czyli możemy sobie napisać, że D równa się, przypominam wzór, że to jest A pierwiastków dwóch, gdzie to będzie oczywiście nasze A. Ewentualnie tutaj z Pitagorasa, ponieważ tu jest kąt prosty, też moglibyśmy sobie to wyliczyć. No dobra, czyli nasze D jest równe. A to jest trzy pierwiastki z trzydziestu czterech razy pierwiastek z dwóch, czyli nasze D to jest trzy pierwiastki z sześćdziesięciu ośmiu, czyli nasze D to jest trzy razy pierwiastek sześćdziesięciu ośmiu, możemy sobie dopisać, że to jest pierwiastek z czterech razy pierwiastek z siedemnastu. Pierwiastek z czterech to jest dwa, czyli D to jest sześć pierwiastków z siedemnastu. No i od tego bym zaczął to zadanie. Teraz przyszedł czas na wykorzystanie właśnie tego kosinusa kąta beta, który nam dali. Jeżeli dają kosinusa, powinno nam zaświecić się od razu w głowie twierdzenie kosinusów. I to twierdzenie kosinusów będziemy oczywiście stosować w tym trójkącie, który tutaj mamy, gdzie jest ten kąt beta. Czyli w trójkącie tu mamy sobie D, które sobie wyliczyliśmy, że to jest sześć pierwiastków z siedemnastu. No i tutaj mamy jedną odległość, drugą odległość i tutaj, a niech będzie jakiś punkt E. Czyli tu sobie napiszemy, że jest E. To możemy sobie pokolorować. Tu możemy napisać, że jest kąt beta. Natomiast tu jest odcinek B, a tu jest odcinek D. I teraz tak, ważna rzecz, żeby pokazać, że ten bok i ten bok to jest bok dokładnie tej samej długości. W jaki sposób to zrobimy? Zrobimy to w ten sposób, że po pierwsze Trójkąt A D S jest przystający do trójkąta, czyli trzy kreseczki A B S. Tak? Dlaczego tak jest? No bo tu jest wspólna wysokość, tu jest kąt prosty, tu jest trzy pierwiastki z trzydziestu czterech, wspólna wysokość, tu też jest kąt prosty i tu jest też trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Ale żeby pokazać, że te odległości są takie same, tak, to musimy pokazać, że trójkąt C D S jest przystający do trójkąta B C S. Ok? Dlaczego? No ponieważ wszystkie boki są tej samej długości, prawda? Ponieważ odcinek D S i odcinek B S są tej samej długości, bo te wcześniejsze trójkąty są przystające, więc te, te dwa trójkąty, one nawet nie są podobne, one są dokładnie takie same, mówiąc szczerze. To skoro boki znowu są tej samej długości, to te trójkąty też są przystające. Czyli ta odległość i ta odległość są takie same. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tutaj w takim razie na pewno jest kąt prosty, ale o tym będziemy sobie później wykorzystywać. Dobra, czyli wiemy, że te x są takie same. W takim razie stosujemy sobie twierdzenie kosinusów, czyli sześć pierwiastków z siedemnastu podniesione do kwadratu, bo przypominam, że ten bok i ten kąt to są naprzeciwko, równa się P i C to jest x oraz x, czyli mamy x kwadrat plus x kwadrat minus dwa razy x razy x, od razu napiszę x kwadrat. No i bierzemy tego kosinusa, który wynosi minus dziewięć dwudziestych piątych. Ok. sześć do kwadratu trzydzieści sześć. Tu mamy razy siedemnaście równa się dwa x kwadrat. Minus minusem da nam plus. dwa razy dziewięć to jest osiemnaście przez dwadzieścia pięć i tu również jest x kwadrat. Pomnożę sobie to wszystko przez dwadzieścia pięć, żeby pozbyć się ułamków. Biorę sobie kalkulator. O, bierzemy sobie kalkulator. No i mamy trzydzieści sześć razy siedemnaście razy dwadzieścia pięć. To jest piętnaście tysięcy trzysta. piętnaście tysięcy trzysta równa się dwa razy dwadzieścia pięć to jest pięćdziesiąt tych x kwadrat plus dwudziestki piątki się skasują, czyli jest osiemnaście x kwadrat, czyli piętnaście tysięcy trzysta to jest pięćdziesiąt plus osiemnaście to jest sześćdziesiąt osiem x kwadrat. No i jeżeli teraz to podzielimy sobie przez sześćdziesiąt osiem, to dostaniemy, że sobie podzielimy przez sześćdziesiąt osiem, dwieście dwadzieścia pięć jest równy x kwadrat, natomiast po spierwiastkowaniu wyjdzie, że piętnaście jest równy x.
Gotowe. Zrobiłem sobie troszkę miejsca, bo teraz przyszedł czas na trójkąt B C S. I teraz tak, tu narysuję sobie pionową krechę, tu narysuję sobie poziomą krechę i tu sobie narysuję skośną krechę. I teraz tak, ważna jest informacja o tym, żeby wiedzieć, że tu jest kąt prosty. Tak? Dlaczego? No bo zobaczmy. Krawędź A B i B C są pod kątem prostym, bo w podstawie jest kwadrat. Natomiast ta krawędź B S pada sobie idealnie na krawędź A B, czyli właśnie chodzi o to, że tu na pewno jest kąt prosty, dlatego go tutaj zaznaczyłem. Wiemy o tym, że to są trzy pierwiastki z trzydziestu czterech, no bo to jest nasz bok A. I wiemy o tym, że mamy tą wysokość, którą sobie tu tego x wyliczyliśmy. Tak? To jest piętnaście i wiemy, że tu jest pod kątem prostym. W takim razie ja bardzo chętnie sobie wyliczę długość krawędzi E C. Powiedzmy sobie, że to jest Y, czyli stąd dotąd to jest Y. No i stosujemy tu po prostu twierdzenie Pitagorasa do tego trójkąta. Czyli piętnaście do kwadratu dodać y kwadrat to jest trzy pierwiastki z trzydziestu czterech do kwadratu. piętnaście do kwadratu to jest dwieście dwadzieścia pięć, y kwadrat przepiszę, trzy do kwadratu to jest dziewięć, pierwiastek trzydziestu czterech do kwadratu to jest trzydzieści cztery i dziewięć razy trzydzieści cztery to jest trzysta czterdzieści minus trzydzieści cztery, czyli będzie trzysta sześć. Jak odejmiemy sobie dwieście dwadzieścia pięć, to dostaniemy, że y kwadrat to jest osiemdziesiąt jeden. No i po spierwiastkowaniu ten y jest równy dziewięć. I wiemy o tym, że tu jest dziewięć. Ok. Mamy sobie y wyliczonego, że jest dziewięć i teraz ja będę chciał sobie wyliczyć długość krawędzi B S, czyli powiedzmy sobie, że tu jest K. Tak, to będzie nasza krawędź K. Teraz w jaki sposób to zrobimy? No możemy zauważyć, że tutaj zaznaczymy sobie, że to jest kąt alfa, tak? Czyli ten kącik jest sobie tu. W jaki sposób chciałbym wyliczyć sobie K? No K chciałbym sobie wyliczyć w ten sposób, że tangens w tym całym dużym trójkącie, yy, tangens kąta alfa to jest K przez trzy pierwiastki trzydziestu czterech. Gdybym wiedział, ile wynosi ten tangens tego kąta, to spokojnie sobie wyliczę K. Tylko że ja wiem, ile to wynosi, bo ten kąt również jest w tym pomarańczowym trójkącie. I tangens tego kąta to będzie piętnaście przez y, czyli po prostu piętnaście dziewiątych. To się równa K przez trzy pierwiastki z trzydziestu czterech. Wymnożymy sobie to na krzyż. dziewięć razy k to jest dziewięć k. Równa się piętnaście razy trzy to jest czterdzieści pięć pierwiastków z trzydziestu czterech. No i jak teraz podzielimy sobie to przez dziewięć, to k wychodzi pięć pierwiastków z trzydziestu czterech. Ok. Teraz dopiero przyszedł czas na wyliczenie wysokości. Zrobimy sobie to w tym trójkącie, nie ten kolor, w tym trójkącie, ponieważ to jest trójkąt prostokątny, czyli również stwierdzenia Pitagorasa. To znaczy a kwadrat plus trzy pierwiastki z trzydziestu czterech do kwadratu jest równe h kwadrat, czyli pięć pierwiastków z trzydziestu czterech do kwadratu. Ok, otrzymujemy h kwadrat plus. Tu sobie tak sprytnie zapiszę dziewięć razy trzydzieści cztery, pięć do kwadratu, dwadzieścia pięć razy trzydzieści cztery. Bo teraz będę sobie chciał odjąć właśnie dziewięć razy trzydzieści cztery, czyli dostanę dzięki temu, że h kwadrat równa się dwadzieścia pięć minus dziewięć, to jest szesnaście razy trzydzieści cztery. I teraz po spierwiastkowaniu ta wysokość pięknie wyjdzie cztery pierwiastki z trzydziestu czterech. I teraz jak już mam wszystkie krawędzie, mogę sobie spokojnie liczyć pole powierzchni bocznej tego ostosłupa. To w takim razie, co to będzie nasze pole powierzchni bocznej? Nasze pole powierzchni bocznej to będzie. I teraz mamy tak, mamy trójkąt A B S. Powiedzmy sobie, że to nazwiemy sobie jako P jeden. I ponieważ powiedzieliśmy, że trójkąt A B S jest przystający do trójkąta A D S, czyli ma dokładnie takie same pole. Czyli to będzie dwa razy pole trójkąta pierwszego, w sensie P jeden, plus, no i jeszcze mamy trójkąt C D S jest przystający do trójkąta B C S, czyli te dwie ściany są też dokładnie takie same, w sensie mają dokładnie takie same pola, czyli to jest po prostu mm, pole tego trójkąta, prawda? Czyli powiedzmy sobie, że to będzie dwa razy pole trójkąta drugiego, gdzie to sobie właśnie nazwiemy jako P dwa. Ok, no to lecimy. Pole boczne równa się oj, dwa razy jedna druga razy podstawa razy wysokość. Podstawa to jest to, czyli trzy pierwiastki z trzydziestu czterech razy wysokość, którą sobie tu wyliczyliśmy, cztery pierwiastki z trzydziestu czterech plus dwa razy jedna druga razy. Podstawa jest tu, trzy pierwiastki z trzydziestu czterech razy nasza krawędź, którą to krawędź sobie też wyliczyliśmy, że to jest pięć pierwiastków z trzydziestu czterech. No to co? Skracamy. Dwójka z dwójką, dwójka z dwójką, czyli nasze pole boczne jest równe. trzy razy cztery to jest dwanaście, pierwiastek z trzydziestu czterech razy pierwiastek trzydziestu czterech to jest trzydzieści cztery plus trzy razy pięć to jest piętnaście, pierwiastek trzydziestu czterech razy pierwiastek trzydziestu czterech to jest po prostu trzydzieści cztery, czyli to nasze pole boczne jest równe. No i znowu bierzemy sobie kalkulator i liczymy. dwanaście razy trzydzieści cztery to jest czterysta osiem plus piętnaście razy trzydzieści cztery to jest pięćset dziesięć. I ostatecznie otrzymujemy, że nasze pole boczne, nie ten kolorek, pole boczne to jest dziewięćset osiemnaście i to kończy nasze zadanie.